Cześć, małe, stare motory radzieckie. Do ciężkiego zatrucia nieświeżymi kauchipsami doszło w miejscowości Kiłopula. Partia świadomie zatruta rtęcią i białoruskim kałem podwodnym trafiła na rynek, siejąc spustoszenie. Udało nam się namierzyć ofiarę tego produktu. O szczegółach dla Państwa Jędrzej Kiciuś. Znajdujemy się na oddziale proktologicznym U S A. Znany podróżnik, filozof, malarz i motocyklista Artur Chibo padł ofiarą zamachu na prawdziwy polski, patriotyczny odbyt. Panie Arturze, jak się pan czuje po spożyciu zaledwie jednej paczki kauchips?
Panie kurwa, nic pan nie mów. Biegunka w wariancie bengalskim od tygodnia, stężenie kału we krwi cztery litry. Gdybym nie był Jehowym, spuściłbym z żył to gówno i wpompował sobie czystą krew aryjską, niebieską. A tak co? Leżę tu i czuję, jak me wnętrze capi jak z kibla. Proszę, dobij mnie. Nie chcę do końca życia zamiast krwi mieć sraczki.
Dobrze, panie Arturze. Biegunka bengalska to nic przyjemnego. Jeden znajomy kiedyś zasrał się tak na śmierć przy wariancie ekwadorskim. Bengalski jest ponoć dziewięć razy gorszy. Życzę powrotu do zdrowia. Prosto z proktologii U S A, Jędrzej Kiciuś. Z tego miejsca zapraszamy po odbiór darmowego kałomierza, mierzącego stężenie kału we krwi. Gdy się żyła kałem zatka, temu w trąbę kichnie babka. Auf Wiedersehen, Arbeit raus Hendecho.